Wczorajszy mecz z Rosją oglądałem w towarzystwie pań. Się krzątałem po kuchni i podsłuchiwałem, co mówią, nie? No narzekały generalnie na sportowców, że tyle zarabiają, a nic nie robią, tylko uprawiają sport. No. Generalnie ściągały mistrzów z podium. Teza była generalnie taka, że mistrzowie nie przenoszą swoich umiejętności ze stadionu do domu. No bo ile razy jest tak, tak mówiły, że skacze taki w dal po złoty medal, ale do warzywniaka po pietruszkę to już nie skoczy. Niechby taki ciężarowiec ponosił ciężary ze sklepu do domu za swoją kobietą. Niech taki zapaśnik zrobi żonie zapasy na zimę, a koszykarz wceluje chociaż raz w życiu skarpetkami do kosza z brudną bielizną. Niech taki mistrz sportów ekstremalnych zamiast skoczyć z mostu na tej gumie od banjo, niech skoczy o piątej rano zająć kolejkę do lekarza w ubezpieczalni. To jest dopiero w Polsce sport ekstremalny. Albo taki sprinter. Robi sto metrów w dziesięć sekund, ale wyniesienie śmieci zajmuje mu pół dnia. No ale później zaczął się mecz. No i panie oszalały, bo, bo mecz w wykonaniu naszych zawodników no, miał taki charakter kulinarny. Zostawili na boisku flaki i jedli trawę. A jak pan Kuba walnął bramę, no to klimat był taki, że panie to by dla pana Kuby po pietruszkę skakały, śmieci za niego wynosiły i celowały jego skarpetkami do kosza, byle, byleby tylko im strzelił gola. No. Taka jest piłka, taka jest kobieta, taki jest mężczyzna i, i jest dobrze. A poza tym polska gola.